Wkręceni. Na rozmowy w rytmie nurtu zapraszają Igor Glinda i Piotr Stopczyński.
Pogadamy sobie o dużych muchach, o łowieniu dużych ryb na duże muchy. Dwóch panów już dzisiaj było, Piotrek Stopczyński i Igor Glinda, a teraz z nimi także Tomek Bogdanowicz. Zapraszam panowie i oddaję głos. Słyszałem, że były debaty, który w środku. <laughs> A, zobacz. <laughs> Dobrze. Proszę bardzo.
Witam, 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 witam wszystkich. Światła takie, kurczę, jak Madison Square Garden, ludzi też podobnie. Jak na koncercie dobrym. Okej, czekamy jeszcze co prawda na parę fotek, które gdzieś tam z tyłu za nami by poleciały. Słuchajcie, e, jesteśmy tutaj po to, żeby pogadać sobie o takich rzeczach, które przerażają wielu w momencie, w którym chcą podejść do wędkarstwa muchowego, ale w takim rozmiarze właśnie X X L, czyli cięższe klasy wędek, cięższe linki, większe przynęty. To są rzeczy, które niejednemu spędzają sen z powiek. Chłopaki już tam parę razy ten temat poruszali, czy w podcaście bardzo fajnie, czy nawet dzisiaj o tym wspomnieli. Ja jako producent much szczupakowych i nie tylko szczupakowych, co zresztą będzie, o proszę bardzo, tak naprawdę każdy drapieżnik łyka tego typu przynęty z, z rozkoszą dziką. Jako producent często widzę takie, takie lęki, jak się do tego zabrać, jak do tego podejść, co z tym wszystkim zrobić. Co w ogóle jest bardzo ciekawe, olbrzymią grupą klientów naszych, i nie tylko naszych, bo przecież nie my nie jedyni to robimy, są spinningiści, którzy łowią na muchę, co jest w ogóle bardzo ciekawe zjawisko. To tylko pokazuje skuteczność samej przynęty samej w sobie, jako idei. Natomiast my byśmy chcieli pogadać właśnie o muszce, o, o, przynę-, znaczy o metodzie, o, o wędkach, o linkach, ale o tym, żeby się tego nie bać, jak się do tego zabrać, ale tak na spokojnie, bez stresu, bez spinki. I może oddam głos chłopakom, którzy no, są bardzo doświadczeni w tej, w tej materii również, jeżdżą po całym świecie, e, fantastyczne ryby łowią. E, proszę, Igor Glinda.
Tak wyszło, że akurat nie mam mikrofon, także ja zacznę. <clears throat> Słuchajcie, ciekawostką jest to, że jestem dzisiaj drugi raz na tej scenie i drugi raz mówimy o tym, żeby się nie bać wędkarstwa muchowego.
To jest trochę dziwne, ale to nie jest naprawdę takie straszne. I technicznie, o czym rozmawialiśmy wcześniej, i rzeczywiście przy użyciu tych wielkich, wielkich przynęt, używając ciężkiego sprzętu, nie taki diabeł straszny. Dzisiejszy sprzęt, opanowanie, poprawne opanowanie techniki rzutowej, to ci pozwala świetnie posługiwać się najcięższymi wędkami, jakie są przeznaczone do tej techniki. Mam tu na myśli wędkarstwo muchowe, a w połączeniu z dużymi muchami, z muchami, które między innymi właśnie robi Tomek, pozwala nam to sięgać, słuchajcie, po największe okazy tych ryb. Dzisiaj technologicznie te muchy zmieniły się na tyle i ten sprzęt jest na tyle już przystosowany do tego, że nawet największych gabarytów muchami naprawdę swobodnie się rzuca. Oczywiście jest to troszeczkę trudniejsze, jeżeli są ciężkie warunki wietrzne, jest to trudniejsze, kiedy stoimy głęboko w wodzie. To wszystko się zgadza, natomiast tak jak wspomniałem, konstrukcje much dzisiaj, i to czasami much, które osiągają, Tomek, trzydzieści centymetrów, słuchajcie, to jest pokaźna przynęta i wyobraźcie sobie zestawem muchowym, gdzie to ta linka wynosi nam tą muchę, można już dzisiaj swobodnie rzucać.
No, do, do trzydziestu centymetrów, tak.
A gwarantuję wam, że jeżeli używa się tego typu, tej wielkości przynęt, to ryby, które te przynęty atakują, już nie są rybkami, tylko na ogół są konkretnymi dużymi rybami.
Nie, to ja mogę trochę o tym sprzęcie, bo Igor użyłeś określenia, że ciężkimi zestawami muchowymi, no nie? I tu dla tych, którzy, nie wiem, nie mieli nigdy w rękach wędki muchowej, ale takiej przeznaczonej stricte do łowienia tych największych ryb, albo inaczej, do łowienia tymi największymi przynętami, bo to są tak jakby dwie rzeczy, które nie zawsze muszą do końca iść w parze, to ja nie mam zielonego pojęcia tak naprawdę, ile może ważyć taki castingowy, spinningowy, no bo to jest większość na pewno z was to spinningiści, castingowcy, nie wiem. To ile może ważyć taki zestaw, który bierzecie do ręki, którym ch- chcielibyście operować, nie wiem, przynętami gumowymi, które miałyby te trzydzieści centymetrów długości. Zakładam, że to trochę musi ważyć, tak jak i sama przynęta trochę musi ważyć. Nie wiem, jakie to są wartości. Natomiast zakładam, że to może być ciężki zestaw. Może ktoś powiedzieć, ile waży taki multiplikator, który komfortowo pozwoli na operowanie
Macie taką wiedzę? Ile to może ważyć? Kto tutaj w ogóle?
trzydziestocentymetrowymi, przepraszam, gumami.
Ile to może ważyć? Kto wie?
Multiplikator sam. No to tu ta ciężkość tego muchowego zestawu, gdzie mamy wędkę, kołowrotek, linkę, przynętę i wszystko, co jest tak jakby po kolei, do operowania trzydziestocentymetrową przynętą będzie zdecydowanie lżejsze niż ten wcześniej wspomniany kołowrotek.
Pół kilo.
I przypomnę, że tu mamy wędkę, kołowrotek, linkę, podkład, przynętę i, i to naprawdę będzie lżejsze. Więc dużo lżejsze.
Dużo, dużo lżejsze, dużo lżejsze.
Więc ja też polecam wszystkim tym, o których Tomek wspominał, że W świecie wędkarstwa muchowego bardzo popularne stało się używanie much jako przynęt.
Spinningo, spinningowego.
Dokładnie, spinningowego, przepraszam. I myślę, że warto, nawet jeżeli to miałoby być raz, dwa razy, albo po prostu z czystej ciekawości, spróbować założyć tą samą przynętę, ale do muchowego zestawu.
No to jest nie do zrobienia.
I zobaczyć, że ile tak jakby jeszcze możliwości prowadzenia tej przynęty daje tylko to, że my zmienimy tak jakby zestaw, że tam będzie linka, że to wszystko się odbędzie w taki sposób, jak ktoś to wymyślił. Bo to jest z jakiegoś powodu. I jak łatwe i wbrew pozorom lekkie może stać się operowanie bardzo dużymi przynętami przy użyciu zestawu muchowego. Więc naprawdę bardzo polecam. Macie dziś okazję, jeżeli ktoś chciałby po prostu to wziąć do ręki i zobaczyć, jak to jest lekkie, to tam przy basenie można spokojnie taką wędkę wziąć do ręki i być, myślę, dość poważnie zaskoczonym.
Tak.
W sensie, jak bardzo to jest lekkie i na operowanie jak ogromnymi przynętami nam to pozwala. Więc y, polecam naprawdę, naprawdę, naprawdę sprawdzić.
A jak, jak popatrzycie na zdjęcia z tyłu, to na pewno wam się przewiną takie gatunki jak tarpony yy, i inne yy, naprawdę duże, duże zwierzęta. Yy, I co sobie wyobraźcie, że to są ryby łowione na wędki, które wam by się wydawały wykałaczkami jakimiś delikatnymi. Dla nas to jest oczywiście moc, my to mamy jakby tego świadomość, ale, ale taka dwunastka w porównaniu ze sprzętem spinningowym czasami się wydaje być delikatnym sprzęcikiem po prostu, prawda? A mimo wszystko rybę kilkudziesięciokilogramową holujecie z sukcesem. Ja w ogóle taki mam troszeczkę, czasem się śmieję, jak rozmawiam z ludźmi na temat właśnie dlaczego złowienie szczupaka na muchę daje większą satysfakcję i frajdę i w ogóle te doznania takie, takiego tego wow są większe przy, niż przy spinningu. I tak się za, sam nad tym zastanawiałem, skąd, skąd takie moje wrażenie zawsze było. I dotarło do mnie, że tak. Po pierwsze, łowiąc spinningiem, trzymamy tą wędkę znacznie wyżej, dalej od kołowrotka. Często używamy krótszych wędek. Tak? Czyli dźwignia jest znacznie inna. I teraz wyobraźcie sobie, że taki metrowy szczupak na wędce spinningowej, no, no owszem, no jest fajnie, super, ale on tak nie demoluje nas jakoś bardzo, prawda? Że to jest takie wrażenie, że no holujesz go trzy, już jest w zasadzie przy tobie. Na muchówce, szkoda, że w sumie nie wziąłem takiej wędki, trzymamy kij na samym końcu. Najczęściej ona ma te dwa metry siedemdziesiąt pięć centymetrów, czyli jest długa, więc mamy zupełnie inną dźwignię. I nagle się okazuje, że mamy prawie trzy metry kija przed sobą. Każdy odjazd tej ryby, owszem, trochę parowany przez akcję wędki, ale jednak ta dźwignia na ciebie jest dużo większa, tak? Czyli efekt holu osiemdziesięcio dziewięćdziesięciocentymetrowego szczupaka jest dużo większy, w sensie wrażenia, prawda?
Taka, taka, taka ciekawostka. Proszę, Igor, mów.
To jest jeszcze, wiesz, tutaj dodatkowym aspektem tego, co bezpośrednio my, wędkarze, przeżywamy, jest kontakt z tą rybą poprzez linkę. I to, o czym mówiliśmy wcześniej. Podstawą tego wszystkiego jest to, że łowiąc na spinning, ta ryba generalnie, my ją czujemy poprzez wędkę. A w wypadku zestawu muchowego mamy jeszcze ten aspekt linki, który jest bezpośrednio połączony z wędką, więc czujemy tą rybę niejednokrotnie w tej ręce, która obsługuje linkę.
I trzymamy, często holujemy tak.
Jak ta ryba odpływa, robi odjazdy, ucieka, czasami trzeba ją luzować, czasami hamować, czasami ściągamy ręką, więc też czujemy siłę, moc odjazdu i walki tej ryby.
Bez, bezpośrednio, prawda?
Więc tutaj rzeczywiście w bezpośrednim kontaktu z rybą ten zestaw muchowy powoduje to, że te doznania są zupełnie, zupełnie inne.
Tak.
Do tego dochodzi oczywiście jeszcze frajda z samego rzucania, który, które też ma pewne jakieś takie aspekty, że jak nam uda się fajny, daleki rzut ciężkim zestawem, tak żeby zaprezentować tą muchę w taki sposób, żeby złowić tą rybę. Słuchajcie, samo to przynosi frajdę, a bywa to rzeczywiście dosyć trudne. I to, o czym Tomek mówił, dzisiaj, słuchajcie, nawet tutaj w prywatnych rozmowach mieliśmy takie porównania, że te dwie metody bardzo często się przenikają, wędkarstwo spinningowe, jak i muchowe. Bo rzeczywiście czasami ta prezentacja jest bardzo podobna, mimo tego, że ten sprzęt się troszeczkę różni, to same techniki, czasami ktoś nawet powiedział, że łowienie na streamera w rzece to przypomina mu najbardziej łowienie zestawem spinningowym. I rzeczywiście są wspólne cechy. Natomiast to, o czym żeśmy tutaj przed chwilą wspomnieli, ten począwszy od samego rzutu, zacięcie, które bardzo często, słuchajcie, w wypadku na przykład dużych drapieżników nie wygląda tak, jak zacinamy spinningiem, czyli zacinamy wędką. Tu się, słuchajcie, zacina poprzez pociągnięcie linki, więc wpinamy tą rybę i już mamy ją bezpośrednio na lince.
Bez podnoszenia kija.
W wypadku osoby takiej jak ja, która jest praworęczną, cięcie i pierwszy odjazd, słuchajcie, czujemy to bezpośrednio w lewej ręce, więc to jest frajda niebywała i jest to rzeczywiście niesamowite.
Popalone palce, popalone palce.
I tak jak wcześniej wspomniałem, Tomek czy wszystkie osoby, które robią dzisiaj duże muchy, oni bardzo dużą uwagę zwracają na konstrukcję i wagę tych much, dlatego że tak jak w wypadku spinningu, waga przynęt czasami bywa decydująca, bo dzięki temu możemy wykonać dalszy czy też specyficzny rzut. To tutaj, niezależnie od tego, jakie są czynniki, tu zawsze chodzi o to, żeby ta mucha była jak najlżejsza.
Najlżejsze, tak. Wrzucamy linką, nie przynętą, tak.
No bo, to, bo tutaj tą część rzutową Robimy właśnie linką. Stąd też tak istotne jest to, jak, jak wybierzecie tą muchę do ręki, widzicie, duża, kolorowa, fajna przynęta. Wyobrażacie sobie, jak ona pracuje w wodzie, natomiast nie zastanawiacie się nad tym, ile czasu taki gość jak on spędził, żeby konstrukcja tego streamera dwudziesto-trzydziestocentymetrowa była dokładnie taka, dlatego że specyfika tego kształtu nie tylko imituje świetnie ofiarę, czyli to, co pozwoli nam złowić rybę, ale przede wszystkim pozwoli nam też wygodnie operować, mam tu na myśli przede wszystkim rzucanie. I tak jak mówię, dziesięć lat temu sięgnięcie po zestawy najcięższe, wędki w klasie dwunastej, to było, słuchajcie, katorga. Dzisiaj ktoś, kto w miarę sprawnie porusza się w sensie rzucania, technik rzucania dwunastką, czyli tymi najcięższymi zestawami, niejednokrotnie z ciężkimi linkami, w trudnych warunkach, bo przecież bywa, że nad wodą wieje, bywa, że trzeba się ustawić głęboko, można sobie świetnie radzić i naprawdę bardzo efektywnie łowić okazałe ryby.
No tak, to wędkarstwo muchowe to jest troszeczkę inny, e, inaczej się, inaczej myślimy w ogóle o wędkowaniu, inaczej przez jakby e, w spinningu, w ogóle to jest, to jest też taka, wczoraj z Mateuszem żeśmy rozmawiali z człowiekiem, który jest gospodarzem naszych e, tych pomorskich, zresztą zapraszam wszystkich na, na kolejną edycję pomorskich e, warsztatów muchowych w kwietniu w Gdyni, w Orłowie, w, w Tubazie. Mateusz fajnie to fajnie kiedyś, znaczy wczoraj ocenił, określił, mówi, że wędkarstwo muchowe ma taki, zawsze miało taki insider, insiderski charakter, znaczy, że zawsze trzeba było mieć kogoś, kto cię wciągnął w to środowisko, kogoś cię poprowadził w jakiś sposób, by, by, no nie wiem, zaaranżował twoją, tamtą twoją drogę i tak dalej. Nie? Dzisiaj, a spinningiści z kolei no jest im łatwiej, wchodzą do sklepu i mówią, chcę złowić okonia, chcę złowić szczupaka, a pan sprzedawca mówi, proszę, tu wędka, tu kołowrotek, tu przynęta, proszę do widzenia, dziękuję, nie? Z muchą tak łatwo nie jest, to jest prawda. I pod tym względem, pod tym względem rozumiem e, ludzi, którzy się nad tym zastanawiają, że mają w pewnym sensie opory i lęki, bo no bo tak, no kupić tą wędkę to jeszcze, okej, ale co dalej, nie? No od tego są ludzie tacy właśnie jak, jak, jak Igor i Piotrek, instruktorzy certyfikowani, którzy uczą rzucania takim zestawem, to jest bardzo ważne i to jest rzeczywiście element, którego ominąć nie wolno. O ile w spinningu sobie można po prostu wziąć tą wędkę i machnąć, nie ujmując oczywiście, o tyle w wędkarstwie muchowym no to jest, wymaga to już troszeczkę więcej uwagi i, i praktyki. O tyle potem ta frajda z tego jest niewiarygodna. Ja w ogóle zresztą powtarzam wielu osobom, że wędkarstwo muchowe to jest takie hobby, które się dzieli na trzy niezależne hobby. Ja to ciągle zawsze mówię. Wędkarstwo muchowe to jest fly fishing, czyli łowienie ryb, Fly tying, czyli wiązanie, i fly casting, czyli rzucanie. Znam ludzi, którzy fantastycznie rzucają, nie łowią. Znam ludzi, którzy kręcą obłędne muchy, nie mają pojęcia o łowieniu, o rzucaniu również, to po prostu są świetnymi rzemieślnikami. E, są tacy, którzy tylko rzucają, prawda? Taki sport też, wiadomo, funkcjonuje, więc wszystkie te trzy elementy wędkarstwa muchowego spięte razem do jednego worka dają tą naj, na, na, największą frajdę, mam wrażenie. Oczywiście to nie znaczy, że trzeba, tak, kręcić muchy, ale to jest też cudowne. Natomiast to jest po prostu zupełnie inny wymiar wędkarstwa, chociażby, słuchajcie, nie ma takiej przynęty muchowej podpiętej do spinningu, żeby pracowała tak jak mucha pod muchówką. No, zgodzicie się ze mną. Nie ma takiej możliwości, żeby mucha pod spinningiem w jakimkolwiek systemie działała tak samo jak na muchówce.
Czy wiesz, zasadniczą różnicą jest to, że zestawem spinningowym możecie śmiało łowić muchami, ale na odwrót już nie ma takiej praktycznie możliwości. trzydziestocentymetrowego woblera czy gumy muchówką, nawet najcięższą, się po prostu nie rzuci. Jest to tak inna konstrukcja wędki, no to, to jest abstrakcyjne kompletnie, tak jak na kwadratowych kołach próbować pojechać. Więc tutaj to jest ta różnica. I to jest jeszcze ten aspekt, że rzeczywiście te przynęty muchowe, one z buta wchodzą na rynek spinningowy, bo w tej chwili, nawet chodząc tutaj, słuchajcie, widzieliśmy wielu wytwórców dużych, tradycyjnych przynęt spinningowych, a tuż obok duże muchy. Czyli oni sami już sięgają też po te przynęty. Koguty są wam znane od dawna i jest to taki trochę e, takie połączenie tak, tego, tej, tej muchy i przynęty spinningowej.
Stan pośredni, stan pośredni, tak.
Natomiast tutaj rzeczywiście coraz częściej używa się dużych i bardzo dużych przynęt muchowych, używając zestawu spinningowego.
Tak.
Jeszcze a propos tego, o tej przynęcie, czyli o muszce, ale na zestawie muchowym, to to, co jest w muszce fajne, to rozmawialiśmy kiedyś o tym, że mucha, taka szczupakowa powiedzmy, podana na zestawie muchowym jest chyba jedyną przynętą, a przynajmniej jedyną przynętą, jaką ja znam, która stojąc w miejscu pracuje, która de facto nawet w stojącej wodzie, jeżeli popatrzycie, jak taka mucha odpowiednio oczywiście skonstruowana się zachowuje, to nie ściągamy jej, nie ruszamy nic, a ona pomimo to, te delikatne włókna, nawet przez te mikrodrgania wody czy cokolwiek, będą już pracowały. I bywają takie momenty, gdzie to jest naprawdę kapitalny sposób, czyli zostawienie takiej muchy w miejscu, bo ona stojąc pracuje. No niestety spinningiem nie jesteśmy w stanie tego osiągnąć, tak jak muchówką nie jesteśmy w stanie osiągnąć wielu rzeczy, które są w stanie osiągnąć spinningiści. Bo dla nas na pewno jakimś ograniczeniem jest oczywiście głębokość, na której możemy łowić, bo to, znaczy oczywiście można bardzo głęboko, tylko to wymagałoby niesamowitej cierpliwości, zanim nam to wszystko po prostu na odpowiednią głębokość opadnie, tak?
Nie mamy kontroli na tak dużych głębokościach, natomiast tam, gdzie tej wody za dużo nie ma, gdzie jest w miarę płytko, to naprawdę polecam, jeżeli łowicie na spinning, nie łowicie na muchę, a macie kumpla, kolegę, znajomego, kogoś, kto takim zestawem się posługuje, żeby wam pokazał, bo może być tak, że odkryjecie tak jakby tą przynętę zupełnie na nowo i może znajdziecie dla siebie tak jakby kolejną fajną odnogę od tej swojej ścieżki, bo próbować warto i naprawdę fajnie jest zobaczyć, przekonać się, że to łowienie szczególnie szczupaków, bo to jest cała masa dookoła wszędzie też szczupakowych różnych przynęt, że to łowienie szczupaków na muchę jest też trochę w tym światku muchowym, tak jakby delikatnie odrębną przestrzenią, powiedzmy.
No, nadal niszową.
Bardzo zyskuje, bardzo zyskuje na popularności. Nie bez powodu, bo bardzo duże ilości wód, w których łowicie szczupaki, jest tak, że one te przynęty, jakkolwiek by to nie była wymyślna guma, jakkolwiek by to nie był wymyślny wobler, obrotówka, wahadłówka, cokolwiek, to te ryby już dużo widziały. I właśnie przez te kombo, czyli ten brak masy samej przynęty i to, że my to prowadzimy tak naprawdę po pierwsze dłonią, a po drugie no, dzięki lince, więc możemy sobie naprawdę, tylko wyobraźnia jest powiedzmy jakimś ograniczeniem tego, jak my możemy tą muchę prezentować. Naprawdę może otworzyć wodę, ale też może otworzyć trochę wyobraźnię pod to, jak my możemy przy, przy użyciu nawet zestawu spinningowego animować tą przynętę w trochę inny sposób. Ja jeszcze jedna rzecz, bo czas nam się kończy, a to jest trochę, znaczy wydaje mi się, że w miarę istotne, że jeżeli jest tu na przykład ktoś, kto już łowi, albo zaczyna, albo łowi na muchę, ma jakąś wędkę do łowienia metodą muchową, a chciałby spróbować łowić szczupaki, to tu niestety sprawa nie jest taka łatwa, jakby się mogło wydawać i to nie jest tak, że jeżeli kolega wam doradzi, hej, jak chcesz łowić szczupaki, to kup sobie dziewiątkę, dziesiątkę, wędkę po prostu, bo to jest dziewiątka, dziesiątka, wędka. Nie, bo dziewiątki, dziesiątki, czyli te klasy, powiedzmy takie w cudzysłowie delikatnym ciężary wyrzutowe tych muchówek, w obrębie jednej klasy się bardzo różnią. Jeżeli chcielibyście taką wędkę nabyć, to zadzwońcie, nie wiem, do dowolnego sklepu i powiedzcie, że wy chcecie łowić dużymi przynętami. Bo to bardzo często jest kluczowe, bo taka dobrze skonstruowana wędka do operowania dużymi przynętami, pomimo takiej samej klasy, będzie się różniła od na przykład morskiej wędki muchowej, która służy powiedzmy do łowienia permitów na ciężkie krabiki. I to jest duża różnica i można się na porządną minę władować, decydując się do łowienia wędkami dużymi przynętami, taką wędką, która będzie miała zbyt delikatną szczytówkę.
Piotrek, słuchajcie, jest, jest geekiem totalnym. Piotrek, jak mu się pozwoli mówić o wędkach, o sprzęcie, to nie przestaje i za dwa dni dalej by tu siedział i opowiadał o wyjątkowości specjalnych modeli i tak dalej.
To nie przestaje.
E, wiedzę ma niewiarygodną i jeśli macie kogokolwiek pytać, to pytajcie Piotra, to jest pierwsza sprawa w ogóle, łatwo go znaleźć, wkręceni, ale, ale Piotrek jest specjalistą od wędek.
Igora pytajcie, Tomka pytajcie, wszystkich tam pytajcie.
Każdy z nas ma tam swój, swój zakres wiedzy, w który się czuje pewnie, ale Piotrek jest specjalistą od sprzętu i tego nie da się w żaden sposób e, tutaj, e, no, nie ma tu ściemy w tym, co mówię. E, nie wiem, jak my z czasem wyglądamy, bo Tak? Słuchajcie, ja mam prośbę. Kto z was próbował łowić szczupaki na muchę metodą muchową? Ręce w górę. E, dobra, a kto chciałby spróbować łowić szczupaki na muchę? Śmiało, nie krępujcie się. No, chcielibyście, okej. I no właśnie, o to chodzi. Widzicie, a coś was, coś was powstrzymywało? Jakieś problemy? Nie wiem, już abstrahując od budżetu, bo to czasami wiadomo, ale generalnie nie bójcie się tego. Są ludzie w Polsce, którzy mają już całkiem duże doświadczenia. Wystarczy napisać, zapytać, na pewno się znajdą chętni, którzy pomogą. Bardzo łatwo niestety popaść, wpaść w jakieś takie błędne tory i, i faktycznie, tak jak Piotrek powiedział o wędkach, ja mogę wspomnieć o linkach, że też można niestety przestrzelić z linkami. To w ogóle jest ciekawostka. Słuchajcie, czy wyobrażacie sobie, taka i takie jest moje zdanie, ale sądzę, że chłopcy się zgodzą, który element zestawu muchowego do łowienia szczupaków jest najważniejszy?
Wędkarz.
Wędka, wędka, kołowrotek, linka, e, wędkarz, mucha. Jak myślicie?
Wędkarz.
Słuchajcie, no wędkarz jest istotny, wiadomo, dobra, okej. Ale tak naprawdę linka i przynęta to są dwa elementy, które są kluczowe, bo kołowrotek to już tam abstrahuję, wędka super jak jest lepsza, jak nie jest jakaś super wypasiona, też można tym rzucać, nie ma problemu.
A czasem to nawet lepiej.
A czasami nawet lepiej, natomiast z linkami to się już zaczynają schody i bywa, że ludzie, którzy się do mnie zgłaszają o poradę, mają tam ograniczony budżet. Ja mówię, dobra, to kup sobie tańszą wędkę, wydasz, nie wiem, tam osiemset, dziewięćset złotych na nią, ale na linki i tak wydasz tysiąc. I nikt tego nie może zrozumieć. Przesiadka ze spinningu i mówisz sobie, no co, wędkę za pięćset złotych kupię, kołowrotek za drugie pięćset, no to tysiąc, a, a plecionkę za sześćdziesiąt. A tu jest trochę inaczej, nie?
Natomiast zacząć można, wiesz, od bazowej linki, żeby, wiesz, żeby też, też nie przestraszyć was, słuchajcie, że trzeba od razu mieć bardzo dużo linek do tego.
Nie, no można, tak, tylko mówię, żeby... Nie, nie chcę straszyć, dlatego pytajcie, pytajcie.
Jeżeli będziecie chcieli się zagłębić już w ten temat, to sięganie rzeczywiście po dodatkowe linki pomoże wam rozwinąć możliwości, no bo są bardzo różne nad wodą.
Pytajcie. Oczywiście.
Słuchajcie, chyba będziemy powolutku kończyli.
No, mamy chyba koniec już, tak, prawda?
Tak jest, dostajemy tu znaki, sygnały, także yy, dzięki jeszcze raz serdecznie.
No. Dziękujemy bardzo. Namawiamy gorąco do...
I łówcie na duże muchy, bo słuchajcie, duże muchy to duże ryby.
do duże mięso, duża ryba.
Proszę. Tutaj zobaczcie, duże muchy, duże ryby.
O, to moja żona. Zobaczcie, to moja żona. Proszę bardzo. Akurat właśnie metoda spinningowa, sandaczyki. E, namawiam gorąco, jeśli, jeśli będziecie potrzebowali wsparcia, pytań, jakieś będziecie mieli pytania, to wkręceni, również i ja jako Pike Terror Flies zapraszam do kontaktu, czy przez stronę, czy przez Facebooka. Na pewno to e, ułatwimy wam, pomożemy, naprowadzimy, pokierujemy. Miłego, miłego, miłej reszty dnia. Dziękujemy za obecność, za wysłuchanie.
Dzięki serdeczne.
Pozdrawiamy. Zapraszamy oczywiście tam w okolice basenu, można spróbować wędek, much, wszystkiego razem.